Witajcie, przed nami odcinek wideoporadnika, który będzie poświęcony pozycji anun sogi. Pozycja anyn sogi jest pozycją dość często stosowaną do ćwiczenia elementów technicznych, takich jak na przykład kaunde parochirugi, i również występuje w formach. E, dlatego przyjrzyjcie się uważnie ustawieniu stóp, ustawieniu kolan, po to, żeby w formach wykonać ją perfekcyjnie.
Pozycja anun sogi ma mieć szerokość półtora razy szerokości barków, mierzona od wewnętrznej krawędzi stóp. Mają one być do siebie równoległe. Kolana mają być zgięte, rozstawione na zewnątrz, nie mogą one schodzić się do środka, a sylwetka ma być wyprostowana. Najczęstszym błędem pozycji anun sogi jest jej nieodpowiednia szerokość. Pozycja może być albo za wąska, albo za szeroka. Innym takim błędem jest e, rozstawianie stóp z palcami mocno skierowanymi na zewnątrz. Innym błędem pozycji anun sogi jest sylwetka, która może być albo nadmiernie pochylona w przód, albo odchylona do tyłu. Ona ma być wyprostowana w pionie. Powtórzmy dla utrwalenia. Wasza sylwetka ma być wyprostowana, kolana lekko zgięte, odwiedzione na zewnątrz, stopy wewnętrznymi krawędziami równoległe, rozstawione na półtora razy szerokości barków. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia następnym razem.